Futrzak! Conan, powiedzcież no mi! Coż jest dla was najważniejsze w życiu?
No, panie, no dla mnie to najważniejsze jest tak, no. Roczy koń, sokół na ramieniu i wiatr we włosach, nie?
A ty, Conan, co myślisz?
Ha! Najważniejsze w życiu to zgnieść wroga! Widzieć go na kolanach i usłyszeć lament jego kobiet! Ha! Ha! Ua! Ja! Ha! Ha! Ha!
No to Conan, życzę ci szczęścia! Zabij ilu wrogów umiesz.
Dobrze! W futrzaku mięczaku! Na pewno więcej niż ty!
Może i tak.
Idź szukaj swojego sokoła! Ha!
Alarm! Na wały! Barbarzyńcy nadchodzą!
Ha!
Ktoś ty?
Jam Conan, niszczyciel barbarzyńca! Najsilniejszy z słynnych! Zniszczę cię! Doprowadzę cię do rozpaczy! Będę ci widzieć na kolanach! Będę widział, słyszał lament twoich kobiet! Zgniotę cię swoją magiczną pięścią, chłystku! Zgiń! Wypadnij! No to Fajland.